Wysiadać. Marsz. Milczeć. Życie z Ester, o którym marzyłem, którego chciałem i gdybym mógł, to nadal bym... Dość! Za dużo słów. Inspektor już go miał aresztować. Masz obsesję na punkcie tych seriali. Cześć, misiu. Pa, misiaczku. A śniadanie? Weszło ci w nawyk? Równie dobrze mogę zamieszkać sam. Marzyłem o ciekawym życiu pełnym przygód i niespodzianek. A co mamy? Życie nudne jak flaki z olejem. Zabójstwo przy Viadante. Nikogo nie zabiłem. Cofniemy wskazówki naszego życia o 10 minut, a to będzie tylko złym wspomnieniem. Twoim zdaniem zabójca go zastrzelił, a potem stwierdził, zakręcę kran, bo szkoda wody. Kto go zabił? Greta Thunberg? Kto was wysłał? Ratunku! To prawda, to my go zabiliśmy. Ojciec Święty mówi, że makaron gotowy. Za naszych gości i specjalny sos Ojca Świętego. Dlaczego akurat w piątek, kiedy mój sklep rybny pęka w szwach? Zobaczymy się na Zoomie. Zostawcie moją żonę w spokoju. Za każdym razem musisz do nas zadzwonić. Chyba nie wiecie, że tkwicie w kłopotach po uszy. Przyszliśmy po ciasteczka. Oczywiście. Ale również po paragon. Ciasteczka. Paragon?